Hallo, cześć. Witam w odcinkach Niemiecki na wynos. Cieszę się, że oglądacie nasze odcinki i że są potrzebne. Dzisiaj uczymy się zadawania pytań. Zadawania pytań o rozstrzygnięcie. Pytania o rozstrzygnięcie to są takie pytania, które rozstrzygają. Czyli zadając takie pytanie, nasz rozmówca musi nam odpowiedzieć tak lub nie. Na przykład zapytam się, czy masz blond włosy? I ta osoba nam odpowiada tak, mam blond włosy, albo nie, nie mam blond włosów. W języku polskim często w tych pytaniach na początku jest słówko czy. I teraz uwaga, niespodzianka, w języku niemieckim w ogóle nie ma czy. W takich pytaniach o rozstrzygnięcie nie ma słówka czy. Te pytania musimy zacząć od odmienionego czasownika. Stąd mamy najpierw zdania twierdzące, a później do tych zdań twierdzących, przesuwając czasownik na pierwsze miejsce, utworzymy zdania rozstrzygnięcie, więc jest to dosyć prosta czynność. Jedyne, co nam może sprawić problem, to jeszcze fakt, że znamy mało słówek. One jeszcze nie są utrwalone, ale mam nadzieję, że wśród Was oglądających są też osoby, które już jakiś czas uczą się języka niemieckiego i te pytania o rozstrzygnięcie będą dla nich łatwe. Przeczytam zdanie, wytłumaczę na dwóch pierwszych przykładach, później zatrzymujemy prezentację, samodzielnie budujemy i sprawdzamy z naszymi odpowiedziami. Er wohnt in Polen, to znaczy on mieszka w Polsce. I teraz zadajemy pytanie, czy on mieszka w Polsce? Zamieniamy miejscami. Wohnt er in Polen? I to właśnie znaczy, czy on mieszka w Polsce. Czasownik pierwszy i to znaczy czy. Sie macht jeden Tag Sport. Ona każdego dnia robi sport, czyli uprawia sport, gimnastykuje się. Tym razem już nie mamy tłumaczenia. I teraz nasze pytanie, czy ona każdego dnia robi sport? Czy ona każdego dnia się gimnastykuje? A więc macht sie jeden Tag Sport? Pierwszy czasownik odmieniony, później osoba i reszta zdania. Następne pytanie to pytanie, czy bardzo często gotujesz ziemniaki? A moje zdanie twierdzące jest du kochst sehr oft Kartoffeln, czyli gotujesz bardzo często ziemniaki. A więc czy gotujesz? Zaczynamy od czasownika kochst i czego teraz nam brakuje? Zastanówcie się chwilę. No oczywiście zaimka osobowego, bo tych zaimków osobowych nam w zdaniach pomijać nie wolno. Kochst du sehr oft Kartoffeln? Następne pytanie i zdanie twierdzące najpierw. Das Kind spielt Computerspiele.
Czytamy to zdanie, tłumaczymy sobie, aha, to dziecko gra w gry komputerowe, czyli moje pytanie będzie brzmiało, czy to dziecko gra w gry komputerowe? Pierwszy czasownik wpisujemy, później das Kind, dziecko i na końcu Computerspiele. Wiemy już na pewno, jaka jest odpowiedź. Zatrzymajcie prezentację, zróbcie pytania do ostatnich dwóch przykładów i następnie uruchomcie i sprawdźcie z naszymi odpowiedziami. I tu już nasze odpowiedzi. Czy pan, pani często robi błędy? Machen Sie oft Fehler? Czy one, oni zrobią jutro dużo zdjęć albo robią jutro dużo zdjęć? Machen Sie morgen viele Fotos? Prawda, że proste? W chmurkach jeszcze mamy też zdania. Ich komme schnell, czyli przyjdę szybko. Mamy kommen, przychodzić, przybywać, schnell, szybko, znamy te słówka. A pani zadaje pytanie, wirklich, naprawdę? Kommst du schnell? Zastanówmy się, co to znaczy. Możecie znowu w komentarzach odpowiedzieć na to pytanie, to znaczy przetłumaczyć je, co ono oznacza. A tu przed Wami już kompletny slajd, w którym wytłumaczone są zdania twierdzące i wytłumaczone pytania czy. I jeszcze jedno dla wytrwałych ćwiczenie, tym razem troszeczkę trudniejsze, ponieważ będziemy zmieniać zaimki osobowe. A więc jeśli mamy zmianę zaimka osobowego, to musimy również zmienić odmianę czasownika. Mamy zdanie pochodzimy z Polski. Wir kommen aus Polen. I wyobraźcie sobie, nie zrozumieliście tego zdania albo nie usłyszeliście dobrze i chcecie się zapytać, czy pochodzicie z Polski? Parafrazujecie to zdanie, zadając pytanie, czy wy pochodzicie, skoro wy i ja. Do ihr mamy końcówkę ty. Dlatego właśnie nasze pytanie brzmi, kommt ihr aus Polen? Następne zdanie, idę dzisiaj do kina. Ich gehe heute ins Kino. A wasze pytanie ma być, czy idziesz dzisiaj do kina? Zaczynamy od odmienionego czasownika, czy ty idziesz do ty, mamy końcówkę s ty. A więc gehst du dzisiaj heute ins Kino? I znowu zostawiam Was z ćwiczeniem, zatrzymajcie prezentację i zadajcie pytania do następnych dwóch zdań. Gotowi? W takim razie uruchamiamy znowu prezentację i sprawdzamy z naszymi odpowiedziami. Du lernst sehr schnell Deutsch. Ty uczysz się bardzo szybko niemieckiego. I nasze pytanie, czy bardzo szybko uczę się ja niemieckiego? A więc lerne ich sehr schnell Deutsch? Wir machen Fotos in Polen. Robimy zdjęcia w Polsce. Czy robicie zdjęcia w Polsce? Czy wy robicie? Wy to ihr. Do ihr końcówka czasownika ty. Zaczynamy od czasownika. Macht ihr Fotos in Polen?
W chmurkach ich mache oft Fehler. Robię często. Mamy słówka na dole, błędy to Fehler, czyli robię często błędy. Czy często robisz błędy? Zastanówmy się, jak byśmy zapytali, czy ty często robisz błędy? Mamy już? Dobrze myślicie. Machst du oft Fehler? To jest to samo pytanie po niemiecku. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że potraficie budować pytania o rozstrzygnięcie, a więc, że znacie zasadę, że czy to pierwszy czasownik po prostu, czasownik odmieniony do zaimka osobowego do osoby. Więcej ćwiczeń na niemiecki kropka co, to strona internetowa, a dostęp do ćwiczeń w linkach pod filmem w opisie. Klikajcie na więcej i tam właśnie znajdziecie dodatkowe ćwiczenia. Pytajcie nas, chętnie odpowiemy, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości. Na dzisiaj to wszystko. Auf Wiederhören. Tschüss.